Witam. Dzień dobry.
Umiem, umiem mówić, widzowie. Dzień doberek. Widziałem, wiem, że są już rankedy. Ja po prostu jestem locked i tyle. Cokolwiek do mnie nie powiecie dzisiaj, to...
Jak dwie minuty jeszcze, kurwa. Jestem locked. Jak, jak usłyszę, dostałem pięć stów za Sorakę.
Tak sobie myślałem dzisiaj, czy nie lepszy byłby zamiast cashback i biscuit Bone Plating, żeby jeszcze bardziej wzmocnić te puszowanie na sajdzie.
Nie, naprawdę mam dobrą, dobrą mam Sorakę. Ja mam dobrą Sorakę jak coś. <clears throat>
Ten cashback jest fajny, bo dostał buffa, jest nie najgorszy, ale teraz nie wiem, czy Demolish większego value nie ma, chociaż nie przepadam za Resolve'em na Fiorze za bardzo, chociaż Resolve, jak teraz wszyscy Ignite'a będą grali, kurwa.
Czy ty nie mówisz, że trzeba jedną gierkę solo zagrać? No nie wiem, no chcę sprawdzić, tylko nie wejdzie do solo kolejki. Znaczy nie wejdzie do, do tego, do lobby. Zobaczymy, może nie musimy, może musimy, nie wiem. Co to jest za shot?
Nie sto procent to właśnie to była ta gierka, nie? Kiedyś się ciężko przychodziło.
No dobra, czyli co, co, jutro co gierkę ja widzę dwadzieścia zero Fiorę w takim razie.
Yy, nie chcę ci tego, nie chcę ci tego obiecać, bo nie chcę cię skamać, ale no nie będziesz miał typa, co ci ciągnie za nogę.
No bo na, na, na... Questa git. Miś Remiś wita się czule z Asią. Raven, dziękuję pięknie. Wydalaj! No nie no, to pies był, pies był.
Kurwę na Fiorę chyba. Omnivamp useless, mało. Tenacity fajne. Ability Haste i Tenacity nie jest dobre dla Fiory, więc ten item jest średni dla Fiorki. Dobry byłby dla Illaoi może? Na pewno na Illaoi. Całkiem git, chociaż zdrowia nie daje. Może dla Trundla? Zdrowia nie daje, nie? Więc to jest...
Sima.
To jest problem. Dla split push, tego, no, bruiserzy potrzebują zdrowia, typu wiecie, Renekton i tak dalej, nie? To w ogóle zdrowie nie daje, ale daje Tenacity Ability Haste. Dobra, co tu jeszcze jest? Ja, to jest tylko jeden item z polecanych? Halo.
O misiach, dzięki pięknie. Gracie co wy co wy no, no, no patrzy itemy, no patrzy itemy, no patrzy itemy.
Dziękuję. Shigeru, dzięki za trzydzieści miesięcy. Ziemniaczki, fryteczki dla ciebie. Yy, chwila, czy, gdzie, gdzie jest reszta itemów? Czy tylko ten jeden jest? Dobra, whatever.
Co on kurwa robi?
Ja dżunglerów.
Szewski.
<laughs> Jest git. Raz mi pykło.
Dzień dobry, wybacz, że czekałeś.
Combo. Dzień dobry, lecimy.
Dobry, wybacz, że czekałeś.
Le
Siemano, siemano, lecimy, lecimy. Możemy grać pierwszą gierkę? O, możemy. Słuchaj, jest sprawa.
A musimy zaczynać rozmowę od jest sprawa? Ja jestem lock-in, więc żadnych pierdół mi nie, e, nie gadaj.
No. Nie no, jest, jest, jest giga sprawa, musisz o tym wiedzieć, musisz o tym wiedzieć, Bruce.
Takich... E... No to mów.
No ogólnie dostałem pięćset złotych za Sorakę na midzie jedną gierkę.
No to zagrasz ją, no nie wiem. No ale co, zaraz dostaniesz trzy tysiące za kolejną grę, kolejną...
No jak dostanę, jak dostanę trzy tysiące za kolejną gierkę, to to wlatuję w Sorakę znowu. Mm.
No nie, ta, no nie taki był deal, no mieliśmy tryhardować. Stary...
No ale stary, no pięć stów, pięć stów za jedną gierkę na Sorace.
Mo... Ale, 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 ale moja głowa już jest lock-in, żeby tryhardować. Ro...
To je...
Serio, serio, I'm locked in.
Ale rozjebiesz mu...
Soraka, Soraka mam zajebisty, zajebisty midlane, serio. To jest dobra postać nawet. Znaczy mówię, że top lanerzy kierują gierkę, no to ja ci jeszcze pomogę Erkę dorzucę.
Dobra, startuj.
Dobra, git. Serio się trolluję? Nie, serio, serio. Dałem absurdalną cenę i gościu wysłał, nie wiem, co mam powiedzieć. <clears throat>
Przecież ty masz bogatych widzów.
Jak mam bogatych widzów, stary? Jedyne dziesięć złotych to dostaję obrażające mnie. Jedna gierka, to jest tylko jedna gierka. Więcej, więcej, więcej nie kupujcie, więcej nie kupujcie. Nawet za tysiąc złotych. Dopiero do dwóch koła, jak to Bruce powiedział.
To są placementy, Waren, tak. Pozdrawiam T K P.
Hello, let's fucking win.
Ja mam wyjebane widzowie jakieś prowizje L P K, ja chcę po prostu widzieć, że tryhardujemy.
No tryhardujemy, no ale no, dałem absurdalną kwotę, którą ktoś...
Piknąłbyś Soraka, jakbyś grał na Fakera na, na turnieju? Na midzie? Za tysiąc złotych donata?
Co ty... Nie piknąłbyś postaci Dawida za, za pięćset złotych? Powiedz mi szczerze, Bruce.
Kurde, nie wiem, dzisiaj chyba nie.
No. To jest tylko jedna gierka. To jest tylko jedna gierka, którą wygrywam, by the way. Ja, ja, ja piszę, pra piszę prawdę, piszę prawdę. Piszę prawdę, kurwa. We win this.
Myślę, że tak, daddy.
Ja wiem, więcej nie, więcej nie gram, widzę, więcej nie gram. Nie ma opcji. Widzicie, no. Kurwa, w Syndrę zajebiście. Gramy areą, rozp***am ją.
Brakuje nam trochę fronta i tanka. W ogóle fronta w sumie nie mamy. Fiora jest na splicie, nie jest frontem za bardzo, no ale no zagram e, Fiorą.
Nie, nie, przecież jest, jest, jest Bart, jest Jace. Spokojnie, luzuj, luzuj pałę, co ty gadasz?
Zastanawiam się, czy po tych buffach nie lepiej grać Resolve'a na tej Fiorze, bo tego Demolisha na przykład, czy dalej, czy, czy nie. Zastanawiam się. Bo jest teraz dużo resursów, żeby yy, pchać tower, nie?
Skina wyniesionego?
I tak on zrobi dwa slash dziesięć i będzie twoja wina, bo grasz Soraką.
Co to jest Soraka wyniesiona? Czarodziejka gwiazd Soraka prestiżowa. <clears throat> Ej, właśnie, nie no, no kurwa, oby Nataszka nie było.
Proszę, proszę nie nadużywać, proszę nie nadużywać moderacja T T S-ów dzisiaj.
Zygmunt sześć za dzięki za suba. Ja, ja, ja zasłaniam mapkę w każdej grze dzisiaj.
Jak mi zaraz każdy mod będzie w pełno T T S-ów dzisiaj walił, to się nie skupię na grze. Po prostu proszę mi, nie wiem, <laughs> nie pisać ciągle w nich. Dzisiaj będę widzowie też mało e, e, pisał, to znaczy czytał czat, za co po prostu z góry e, przepraszam. I dzisiaj full focus gierki, głośna muzyka, skupiam się na grze i lecimy.
Kurwa, co to jest za mapa? Ale nagle zielono jest.
Witaj w Summoner's Rift.
No lol, zadanka są pod tym, okej.
Pojawiły się stworzy. Równowagi.
Dobra, pokazuję wam trik Frajgo. Wchodzę do tego krzaka.
A bo już jest gierka, już jest gierka jak coś.
Ten Orn o mnie wie. Idę tutaj, uciekam tędy, on mnie nie widział. Idę w tego krzaka. Orn dalej tu siedzi, w niego wjadę, już mam przewagę w early game'ie.
Cały świat
A, przeczytał mnie. Ty, muszę zobaczyć powtórkę, czy on to zauważył, albo za szybko to zrobiłem. Hubson, dzięki za Prima.
leczyć i chronić. Zrobię, co należy.
Nie marnuj chwili. Użyczam pomocy. Podążam za ich wezwaniem. To moja droga.
Dobra, dobra.
Gdzie jestem potrzebna? Każdy krok to początek nowej podróży.
Many miałem na Q. Zjadłem to E. Fuck. My bad. Chociaż nie wiem, kurczę, bo ja bez silensa on klika Q i dostaje phase rusha. No chyba nieważne.
Taka nienawiść w sercu.
Fajnie, bo za First teraz czterysta złotych, moi drodzy.
W równowadze.
To kurwa jest.
Leczyć i chronić.
Masz Karima na plecach.
Dobra, zrobię sierkę.
Nie marnuj chwili. Życie.
No. Jest git. Kurwa, erki mogłem nie używać. Fuck. No gdzie jest drużyna, moi drodzy? Gdzie jest drużyna, kurwa?
Siema.
Podążam za ich wezwaniem.
Ty, bo tą Syndra będzie pierwsza. Kurwa, może, że Jace i robimy trzy, triple killka.
Albym plate'a chciał, to
Gdzie jestem potrzebna? Każdy krok to początek nowej podróży.
nie mogę.
Siema.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Z gracją.
Ile miał? Okej, widzę.
Dla wewnętrznej równowagi.
Ja bym sobie R C kupił.
Nie, nie chce mi się srać.
Idealny bug. Na grabce teraz.
Siema.
Oni już górę grają.
Nie
Uważaj, Brucik. My nie gramy grabsów.
Nie gramy tego?
Raczej nie, no Jace'a nie ma. Ja mogę ci tylko zerkować.
Ich dni są policzone.
Nie gramy Grabsów Fiora Worna. Co my gramy? Bota? Uważaj.
No to mega, to mega fajne. Są obłudnicy.
Podążam za ich wezwaniem. Gwiazdy, wysłuchajcie.
No żyje, ale kosztem erki, kurwa.
Siema.
To moja droga. Poznają, czym jest spokój ducha.
Kurwa.
Każdy krok.
No nie ma drużyny.
Run flash. Ty, chwilę, czemu ja mam dwie, dwie... Kiedy ja padłem drugi raz? Już nie pamiętam. Ta, teraz padłem drugi raz, ale kiedy ja padłem <laughs> pierwszy, bo totalnie nie, nie pamiętam, ty.
Cały świat równowadze. Za żywych.
Siema.
Czemu mój demolish nie działa, bo nie kumam?
Trzy ataki musi włożyć.
A, chwilą się. Ale nie ma tego już odliczania?
Nie, trzy ataki.
Nie marnuj chwili.
Nie ma merki.
szesnaście.
Syndradzie pierwsza będzie. Syndra z karmą. Syndra z karmą, uważaj. Kur... nie widział. Bo oni to grają.
To moja droga.
Kurwa, prawie.
Nie no kurwa, no co jest, no?
O, już mam tego T P K?
Siema.
We do have. Jace was dead.
Gdzie jestem potrzebna?
Sojusznik pokonany.
Każdy krok to początek nowej podróży.
No niestety bardziej stwierdził, że Jace w lesie to pik, no i pozdro Disa.
No, ten Jace jest useless, nie? Na razie póki co.
No nie wiem, no jest bardziej useful od ciebie na razie, no uspokójmy się, k***a, grajmy. Bard też jest k***ny. Zresztą Bard na razie nic k***a nie zrobił. Zaodromowany przez k***a karmę. Idzie ten.
Dla wewnętrznej równowagi.
Dobra, masz turret, nice. Zajebiście. My to wygrywamy, mega luz. Kurwa, nie było ani jednej walki z Jace'em. Uspokójmy się, grajmy.
Dziękuję bardzo za subika, Major, dzięki za czterdzieści sześć miesięcy. Ziemniaczki, fryteczki dla ciebie. No, Drake nie wzięty, Voidy z Fiorą w Orna nie wzięte, Ganki, nie wiem, trzy deski.
Cały świat w równowadze.
Spokojnie, luzuj grzyba.
Nie no, ja jestem wychillowany przecież, tylko mówię, nie?
Leczyć i chronić.
Ogólnie jakoś tak mniej golda z tego powera dostałem. Jakoś tak mi się wydaje, nie wiem. I ten quest mega w ogóle szybko zaliczony.
No byłoby lepiej, gdyby... Byłoby lepiej, gdyby był leśnik, moi drodzy, ale... No skurwysyna nie ma jak na razie. Uwaga, my robimy Drake'a.
To moc.
Idzie Syndra też. No, nawet nie erkuje.
Chyba prawie. No prawie go zabiłem, nie? Tego Hecarima.
Podążaj za
Czemu Caitlyn sfleszowała?
To moja droga.
Ja mam grać bota, to pójdę.
Zaraz gram bota.
Chyba jakąś śmieszną wizję to daje.
Każdy krok to początek nowej podróży. Z gracją.
No martwa. No widzę, widzę, ale...
Dla wewnętrznej równowagi.
I ale co się dzieje? Widzowie, powiedzcie mi, co, co tu się dzieje? Play with Heka and Kate.
Cały świat w równowadze.
Mamy jakiegoś T P K? Nie mamy.
Skupienie. Leczyć i chronić.
Ornik z T P K-iem.
Pozdro dla Wizaczka numer jeden.
Szczerze? Team Div jak chuj.
Nie, nie wiem jak grać tej gry. Póki co, no niestety.
Siema.
Użyczam pomocy. Nie przejdę.
Podbiegam.
Przerwałem im rekale.
Podążam za
Go, kurwa.
Mam, mam erkę Barda zaraz. Syndra bez flasha. Duży shutdown. X D. Gra się Jason w lesie. No dobry jest. Tego nie, nie, nie wiem, czemu Bard gra, że nie jest dobry.
Jestem potrzebna.
Bart szala, Bart szala ogólnie.
Stary, no nie odpowiadam na takie zaczepki. Chce mi się jakiemuś królestwowi z Golda tłumaczyć.
Możemy spróbować tutaj grać jakoś. Idę od waszej strony.
Z gracją.
O kurwa, no to pogramy chyba.
Wewnętrznej równowagi.
Midfala. Drake'a. Ty nie chcesz side'ować z tym tepekiem?
Nie mogę fejdować.
No jak nie? A ta? Góra?
Cały świat w równowadze.
Okej. Ja nie.
Nie marnuj chwili.
Ładnie, przerwałeś im barona. Ja mam T P K, nie? Ja ale no.
Gdzie jestem potrzebna?
Karma Turbo low. Tego konia by się przydało zabić. No dobra, nadnierkuję. <laughs> Nie no, mi się wydaje, że po, po jednej k***a gierce już zaraz będzie koniec, moi drodzy. Nie, nie będzie k***a koniec, nie będzie koniec. Nie będzie koniec, serio, wierzę w to. Nie, my go kurwa nie zabijemy tymi dwoma.
Z gracją.
Pełno shutdownów za nich jest.
No jest, jest. Grajmy to, no grajmy to, co on robi?
Ja mogę tepnąć.
No co się dzieje, kurwa? Tu nie ma z kim zagrać.
Cały świat w równowadze.
No ile to będzie stało?
Leczyć i chronić. Nie marnuj chwili.
Może być kilek z tego, może być kilek. No kurwa, daj spokój. Nawet trapek nie poleciał. Ja nie wiem. Jeszcze bot kupiony na piętnaście tysięcy armora. Ja, ja, naprawdę widzowie, nie wiem co mam powiedzieć, kurwa. Nie wiem co mam powiedzieć. A trafiły się nopki, trafiły się nopki, serio. Trafiły się po prostu nopki w drużynie. Serio, <laughs> trafiły się nopki w drużynie. No mega, mega unlucky, mega unlucky, moi drodzy.
Życzę pomocy.
Obawiam się, że będę miał więcej obrażeń od Caitlyn, moi drodzy.
Zobacz Trynda jak jest O P, co to za klip?
Boję się klikać. Mi się daje, że to jest więcej obrażeń od Caitlyn. Nie no, nie jest. Jest close. Nie wiem, środkowy palec, kurwa, Sorak syna pokazała. Nie, op opinia, opinia tej grze, widzowie. Opinia tej grze. No, dzięki za pięć stówek, ale muszę lecieć grać Cho'Gathem. Nara.